Siemano. Jak widać, mamy dzisiaj przegląd sprzętu. Tu będzie zakładany ósmy korpus. Tutaj z Kubą. Kuba, przywitaj się.
Siemanko.
Działamy. Wymieniliśmy uszczelniacze na cylindrach tutaj, ponieważ ciśnienie gubiło. Jeżeli tam nabiliśmy 80 i po pewnym czasie spadało i pociły się te cylindry, dlatego uszczelniacze wszystkie wymieniliśmy. Ogólnie ten pług parę dni stał. Ja orałem John Deere'em ósemką tą nowszą, jak tu widać. Teraz tą ósemkę będziemy zaczepiać do 936 nowego. Dziewiątkę na razie odstawiamy na bok. I tak to będzie. Ostatnio była lekka kraksa. Zapomniałem o lampach. Klosz wypadł. Ale środek cały wszystko działa, bo sprawdzałem już. Tylko nie ma plastiku. I tak to jest. Ten pług przesmarowałem. Także tylko czepiać i będzie. Ewentualnie jeszcze będziemy musieli w niektórych miejscach lemiesze są starte i nie zakręcone są śruby, ale będziemy musieli delikatnie obspawać, żeby po prostu nam się nie obracało, bo pojedziemy daleko na pole i będzie problem, że będzie się obracało i będzie lipa. I tak to jest. Mamy wieczór już, skończyliśmy pracę. Nie było chwili, żeby nagrać, bo się spieszyliśmy, żeby jak najwięcej zrobić, gdy jest jasno. Jutro rano muszę kupić uszczelniacz do tego cylinderka jednego. Złożymy to. Korpus już mamy wrzucony, tylko uszczelniacz poskładać, przeczepić dziewiątkę do ósemki, bo już nie zdążyliśmy, nie chcemy się po ciemku z tym bawić. I tyle. Mam nadzieję, że jutro też będzie chwila, żeby coś tam zdać szybką relację. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Nara.
Siemanko, mamy kolejny dzień orki. Kolejny dzień bardzo ciężkiej orki, trudnej, w trudnych warunkach. Ósemeczka, ulubiony traktor. I teraz mamy zaczepioną starą ósemkę. Z tyłu mamy obciążniki dołożone z tego względu, że trzy ostatnie skiby za wózkiem wychodziły nam. Nie zawsze, ale lubiły sobie wyjść. Możemy tak 9, 9,5 na godzinę. Wychodziły z tego względu, że jest sucho i po prostu no musieliśmy dołożyć, żeby szło jakoś oranie. Jest naprawdę sucho, skała. Chciałem, żeby jeszcze wrzucić z 50 kilo, ale już nie ma sensu, szkoda, bo to i tak naprawdę jest obciążenie duże. Tym bardziej, że mamy to założone z tyłu całkiem na samym tyle. Widać tutaj, no czasami gdzieniegdzie jeszcze wyjdzie pług, bo to nie ma tak, że ten. Jeżeli byśmy wrzucili te 50 kilo, to podejrzewam, by wszędzie szedł. Ale to jest naprawdę sporadycznie, nie tak jak wcześniej, że w ogóle nie szło oranie. Były przejazdy takie na przykład po 50 metrów czy po ile, że pług nie wchodził. No to to już była w ogóle tragedia. I dlatego mieliśmy małą przerwę w sumie. Trochę musieliśmy z Kubą ogarnąć tam. Właśnie te obciążniki zrobić. Obciążniki są John Deere'owskie. Normalnie od John Deere'a. Takie jakby plastry 50-kilowe. Powoli teraz na tych uwrociach nie ma co świrować. Bo naprawdę to jest obciążenie, żeby tam nie popękało, to nic. No i to jakoś w miarę to idzie. Lepiej na pewno idzie jak... Lepiej to idzie na pewno jak wcześniej. Jak się tak bawiliśmy i to po prostu była męczarnia, nie było sensu. Po prostu popsuć to i spieprzyć robotę. Dlatego odpuściliśmy, pojechaliśmy. Ciśnienie trzyma. Nabiłem stówę, 110 tak. Bo spadało nam. Ogólnie musieliśmy zrobić taką blachę tutaj z powodu, żeby to złapać, bo takie nietypowe te obciążniki są. Daliśmy dwa, no to tu jest 100 kilo, no i ta blacha jedna gdzieś tak z 10 kilo waży. No myślę 120 kilo tu dociążyliśmy. Także jakoś to jest.
John Deere w miarę chodzi, sprawuje się. Naprawdę to jest bardzo trudna orka. Oby tylko nic się nie wykończyło. Duta założyłem dzisiaj nowe, obróciłem. Tutaj nie ma duta, bo już lemierz był wygięty. Orzemy na samym lemieszu. Myślę, że do wieczora to spokojnie to starczy na dłutach. Później ewentualnie można jeszcze, bo te lemiesze już też będą raczej do wymiany, zjeździć na samych lemieszach, dopóki korpusu nie będzie brało. Nie ma się co tam bawić z tym. Trzeba orać. Może nie wygląda to jakoś za ciekawie, ale jeżeli by przyszedł po prostu deszcz na to, fajnie zmoczył i po tym agregatem siać, to będzie naprawdę torpeda. Wiadomo, gdzieniegdzie trzeba będzie objeździć kultywatorem czy talerzówką bagienka, oczka jakieś tam, czy miedzę, z tego względu, że no wiadomo, no to gdzieś tam nie dorzuci, to, tamto. Wymieniliśmy tutaj cztery bodajże te cylindry ściągaliśmy, wymienialiśmy uszczelniacze, żeby nam nie gubiła ciśnienia, bo się pociły delikatnie, myśleliśmy, że to, ale też w sumie jak było 80, to lubi tam sobie uciec. I tak to jest. No pług mamy, tu jakieś spawy już były delikatne pęknięcia. To jest najstarsza ósemka, jaką mamy, dlatego do niej założyliśmy obciążniki. No bo wiadomo, tych nowszych to troszeczkę szkoda. Chcieliśmy w sumie też zobaczyć, jak to będzie szło. Są miejsca, że wyjdzie, tak jak tutaj widać. Ale to już tyle, to już tam ciul. Zaraz wyczyszczę sobie tutaj odkładnię, bo tutaj mi się przykleiło. Tu jeszcze, jak widać, farba nie zdarła się. No ale to tylko parę widać. No i tak to jest, no trzeba zamawiać duta kolejne. Bo co? Szybko schodzą w oczach. Tak to jest. John Deere ma kapcie z tyłu 710. Także fajnie się orze, bo Kuba orze 936 na 900. No i na 900 to nie jest tak jakby... Jak są w miarę warunki, fajnie, wszystko pięknie, no to jest luks, nie? Ale jeżeli są takie warunki, no to gdzieś tam zawsze nie dorzuci, nie? Zawsze zostaje ten ślad. Ale jakoś dajemy radę. Kuba pojechał na inne pole z tego względu, że tutaj nie szła orka jego pługiem. Moim też było ciężko. On pojechał na takie bardziej lżejsze ziemię.
No i mam nadzieję, później się z nim skontaktuję, jak to mu tam idzie. Ale mam nadzieję, że wszystko jest dobrze. W sumie teraz tu bez żadnych awarii było. Dzisiaj od rana jak oram, to tylko ścięło mi tą jedną śrubę tutaj z przedpłużka. Jakiś kamień tutaj pomiędzy przedpłużek a lemierz wszedł. Musiałem stanąć, wybić go, wyrzucić. O, czasami takie przypadki się zdarzają, a tak to w sumie bez żadnych awarii. Ze złączy hydraulicznych delikatnie nam tutaj się poci olej. Nie można zlokalizować, z których to leci, dlatego trzeba na razie pracować i dopiero później, jeżeli zacznie tam kapać już tak naprawdę mocniej, mocniej, to wtedy zobaczymy. Nie ma też czasu na jakieś tam pierdoły, zabawy. No wiadomo, no to nie jest taki jakby wyciek, gdzie tam 20 litrów w ciągu 2-3 godzin leci. Coś tam zawsze wykapie, trzeba po prostu kontrolować zawsze rano silnik tam w chłodnicy. Zawsze to trzeba sprawdzić, okiem zerknąć, bo to naprawdę jest tylko według mnie chwilka. 3, 3, 5 minut tam zobaczyć, zerknąć, a naprawdę to później narobić większej biedy, zatrzeć coś czy coś, to nie sztuka. Dobra, działam dalej, jak coś to później się odezwę.
Siemanko, dzisiaj taka akcja, Mareczek ma awarię. Pożyczyłem od Marcina ładowareczkę, manitkę i jadę, bo mu pękła obudowa, która trzyma skibę do ramy. No i no wiadomo, no skiba waży kurczę no z 200 kilo, może nie 200, ale ze 100, 150, no wiadomo, jak to leży na ziemi, to to wyrwać to trochę może być lekki problem. I teraz się zastanawiam, czy ta manitka ma 4 biegi, czy więcej, bo jedzie tylko 20, no musi jechać więcej. A zobaczymy. A 5, 6, 6 mało, nawet nie wiedziałem. Gdzie to ma radio, żeby ściszyć tu? Pedałem do Mara, szybka akcja będzie, bo akurat pękła mu obudowa na, tak jakby na pierwszej skibie. No i musimy przemienić ostatnią na pierwszą, a tą pierwszą wrzucę sobie na łyżkę i z nią wrócę, bo tam no nic się po prostu więcej nie da z tym zrobić. Bez tej części i pan pospawać, to nie ma co pospawać. Ja jutro z samego rana zamówię i Maro na razie będzie sobie orał na dwa.
Dosyć ciekawie się tą manipką jeździ. To trochę kurde dziwnie ten hamulec można sobie zęby wybić. Dobrze, że Marcin użyczył nam ładowarkę, bo byśmy mieli problem, bo albo trzeba było z pięciu chłopa i to ręcznie wrzucać, albo targać wąsą ładowarkę, a chłopakom też tam cały czas jest potrzebna na suszarni. Ale fajnie się to zbiera. Klas by tak kurde się szybko nie zebrał pod tą góreczkę. A tutaj dosłownie kawałeczek i zaraz idziemy u Marka na polu. Chłopie, coś ty narobił.
No co, bida się zdarzyła i tyle. Kraksa, kraksa.
Kurde, u Marcina, bo tak gorąco, żeby nie biorę bluzy i chyba żałuję teczko.
No tu zimno jest,
No, pręt jest. Ta, pręt jest cały.
całe szczęście, ale podstawa, nie?
No właśnie, no całe szczęście właśnie by było, jakby pręt pęka. A pękła ta podstawa, to my już to kiedyś wymienialiśmy też. Ale to już nic z tym nie zrobisz, trzeba nową. Nowa 3 koła, bo zamawiałem się 3200. To gówno, ale.
Bida, bida, bez ładowarki to by tu nic nie zdziałało.
No co ty, nie ma opcji w ogóle. Kurde, ale co, myśl, ale ty coś uderzyłeś? Poczułeś coś czy co?
No co ty, nie wiem, chyba że jakiś kamień czy coś, dobrze, że się ten...
No co, będzie trzeba po prostu z tym ciśnieniem coś jeszcze mniejsze ciśnienie dać, bo tak nie może być.
Ale widzisz, one się odginały całkiem bardzo.
No, no.
I co, i nic się nie działa teraz?
Dobra, Marał, działamy i tyle. Ty masz jakąś bluzę, chłopie, jeszcze jedną w tym?
Nie ma.